Na co y, zgodnie z prawem komisja postępowanie przeprowadziła i stwierdziła, że w czasie korespondencji nie, z, nie, nie zachowane były terminy.
Dochowane były terminy.
Natomiast co do drugiej sprawy, czyli już tego przedmiotu sprawy, czy się należy kara, czy się nie należy, czy trzeba rozebrać, czy nie trzeba rozebrać, czy ma pan obowiązek ponoszenia kosztów kary, to już jest do rozstrzygnięcia właściwy organ. I albo jest to sąd administracyjny, albo sądy, które istnieją na terenie Rzeczypospolitej. I bardzo proszę wystąpić, jeżeli pan ma takie prawo, jest pan połączo-, po, po, pouczony w pismach, do których z pana się zwracamy, wystąpić do sądu na drogę prawną, bo niech pan zrozumie, że burmistrz, który ma mieć szacunek do ludzi, musi przestrzegać prawa. No proszę sobie wyobrazić, że ja teraz mówię, to wie pan, dobra, załatwiamy, tylko że ja łamię wtedy prawo. Niech tę sprawę rozstrzygnie sąd, natomiast jestem przekonany o tym i bardzo proszę jako mieszkańca, aby się pan porządkowo, podporządkował do prawa, które obowiązuje nie na terenie gminy Ryglice, tylko na terenie Rzeczypospolitej. A ono zobowiązuje mieszkańca, przez którego przebiega kanalizacja, do podłączenia się. Tyle i aż tyle. Bo jeżeli pan tego nie zrobi, to po pierwsze, ja się pytam, czy pan wywozi yy, ścieki yy, od siebie na dzień dzisiejszy?
Tak, oczywiście.
Ma pan kwity na to, że pan wywiózł na oczyszczalnię do Tuchowa?
Oczywiście. Oczywiście, oczywiście.
Bardzo dobrze, czyli na bieżąco.
Tak.
Czyli woli pan wywozić po dwieście złotych do Tuchowa, niż podłączyć się i płacić dwadzieścia złotych. Rozumiem, że to ekonomicznie jest uzasadnione. Więc tutaj troszeczkę takiego luzu, zwłaszcza że znamy się lata. I z mamą, i, i ostatnio by mi zależało na tym, żeby człowieka skrzywdzić.
No właśnie, o, dlatego, dlatego właśnie.
Naprawdę, niech pan to zrozumie. Ale jeżeli jest studzienka, jest dziesięć metrów do przyłączenia, to nie mogę wytłumaczyć inaczej, że pan nie może tego przyłączyć. Ja powiem dalej. Weźmy, zakończmy ten spór, bo on jest śmieszny. Nie przyjdzie żadna telewizja, bo przyjdą i popatrzą i powiedzą, no panie, jest studzienka, gmina się wypo-, wy, tego.
Tak, oczywiście. Ja jestem tego samego zdania.
Spróbujmy to rozstrzygnąć jak e, e, ludzie. Jestem też ostatnim burmistrzem chyba, w, a w samorządzie jestem długo, który cieszyłby się z tego, że my pójdziemy do sądu. No, no chyba to byłaby, to byłaby strata po obu stronach.
Nie, absolutnie.
Bo tak, podatnika, czyli wszystkich was, kosztuje mój radca, który sprawę wygra.
Od razu mówię, bo to, bo tu jest bez, bezpodstawne. Pan dalej wykrwawi się z pieniędzy, które bez potrzeby. Będziemy się na siebie obrażać, a przecież nie ma nic przyjemniejszego, jak się uśmiechniemy, przywitamy się.
I nikt nie będzie miał satysfakcji.
Pan ma z głowy, ja ma z głowy.
Jestem tego samego zdania.
Idziemy. W związku z powyższym, czy mogę proponować panu, że w tej sprawie spotkamy się u mnie w gabinecie, wezwę stosownych ludzi, tylko niech pan też, bardzo proszę, nie manipuluje w sprawie, czy ja mam mieć upoważnienie człowiek do, do y, załatwiania spraw
Podłączymy.
To nie ja manipuluję, panie burmistrzu.
administracyjnych. Ustawa pisze cały czas, że organem wykonawczym jest burmistrz, który wykonuje swoje zadania poprzez urząd gminy. Składnikiem urzędu gminy jest y, referent, pomoc techniczna, sekretarka, wszyscy. I komu ja zlecę, to tutaj już tak za daleko nie chodźmy. Ma załatwić zgodnie z prawem. Gdyby ona naruszyła prawo, ona by już nie pracowała.
A
Dziękuję bardzo.
Ja tylko przepraszam.
przepraszam, a przepraszam bardzo, panie burmistrzu, rok, w zeszłym roku nie było naruszeniem prawa przysłanie właśnie tej pani oraz, oraz pracownika gospodarczego na moją posesję bez powiadomienia mnie, bez mojej wiedzy, bez mojej obecności? Czy to nie było naruszeniem prawa?
Proszę Państwa, proszę Państwa, nie tylko do Pana, tylko do przynajmniej stu lub stu pięćdziesięciu budynków urzędnik ma obowiązek podejść, jeżeli właściciel posesji nie wypełnia obowiązku wynikłego z gospodarki wodno-ściekowej, czyli nie wywozi, nie ma szamba, nie ma podpięcia do kanalizacji i nie ma przydomowej oczyszczalni. My idziemy w przydomowe oczyszczalnie i muszę panu powiedzieć, że około tysiąc budynków mamy podpięte do kanalizacji, czyli to jest jakieś czterdzieści procent gminy. Dalsze czterysta budynków mamy już albo w trakcie, albo realizacja oczyszczalni przydomowych, ale niech pan zrozumie, poza aglomeracją, czyli nie w, nie w centrum, a pan mieszka w centrum.
Tak. Pan mówi, że, że urzędnik ma prawo. Tak, tylko że panie burmistrzu, urzędnik nie ma, nie ma żadnego obowiązku ani prawa wymuszenia podpisu na osobie, na osobie nie, nie mającej żadnego upoważnienia do tego, aby ten podpis złożyć na protokole.
Czy mogę coś? Jeszcze, jeszcze krótko.
To pierwsza, pierwsza
To
A taki podpis został wymuszony.
pani.
No ale to przecież ja tylko, jeżeli mogę powiedzieć, ta sprawa, proszę pana, była już przedmiotem właśnie rozpoznania przez Samorządowe Kolegium Odwoławcze, bo to bodajże
Pani.
Tak.
było podnoszone w decyzji.
Tak.
Samorządowe Kolegium Odwoławcze, z tego co tam też pamiętam, wytknęło tutaj błędy, dlatego decyzja była uchylona, wróciła z powrotem tutaj do, do, do urzędu celem ponownego wydania.
No oczywiście.
Natomiast jeżeli tutaj takie jest też stanowisko i jest wola tutaj pana burmistrza, to ja też tutaj jedynie mogę panu jedynie pod tym względem Może nie obiecać, ale też, że, że postaram się panu pomóc odnośnie tej, tej kary, którą tutaj, która została na pana nałożona.
Tak.
Bo jeżeli rzeczywiście sprawa jest jeszcze w toku i się nie
Bardzo, bardzo
Chwileczkę.
zakończyła, to ja uważam, panie burmistrzu, że rzeczywiście trzeba, trzeba w tym kierunku.
bym... Sprawa jest... Sprawa, przepraszam bardzo. Sprawa jest w toku do końca miesiąca.
Ale dobrze, proszę
Pani
Ale momencik,
pana.
przewodnicząca Komisji Oświaty.
ja, ja tak jak mówię tutaj ze swojej strony po, pod tym kątem jeszcze zobaczę, dobrze?
Ale...
Pani, przewodniczy, pani przewodnicząca Komisji Oświaty.
I bardzo bym prosił, gdyż jak wiadomo, państwo radni jesteście, jesteście władzą
Ale...
Wysłuchajmy, chwileczkę.
Proszę pana, proszę posłuchać.
ustawodawczą tej... Tak.
Wszyscy radni tutaj słyszeliśmy, pan się zgłosił do rady, do burmistrza, żebyśmy panu pomogli.
Ale ona była źle wykonana, ta oczyszczalnia. I oni nie oddali.
Tak.
Po prostu sam pan słyszał, bo ja to słyszałam, jak powiedział, że zaprasza pana do gabinetu na
Oczywiście, na pewno skorzystam z tego.
Wy wiecie, czym ta sprawa grozi.
rozmowy, więc już powinien pan tam czekać, a już nie, nie, nie wspierać się o coś.
Zakończmy, zakończmy na, dziś, na dzień dzisiejszy.
To kto, kto prosi, ten i
Bo
Dziękuję.
dostanie.
A on ma
Dziękuję serdecznie.
A, a kto, no, także...
ja bym proponował zakończyć na dzień dzisiejszy tą dyskusję.
Oczywiście, dziękuję.
Ja tak jak mówię z mojej strony będę tutaj w tym kierunku.
Dziękuję bardzo.
Nie ma
Dziękuję bardzo.
Na dzień dzisiejszy już pan.
żadna śniegu nie została wykonana zgodnie ta przydomowa.
Na dzisiaj, na dzisiaj tyle.
Nie została odebrana.
Spotka się pan z burmistrzem i będzie dalej pan rozmawiał. Proszę bardzo. Następny pan Dudowicz, Joniny, radny Joniny.
Szanowni Państwo, otrzymali Państwo zaproszenia na wydarzenie, jakim jest święto patrona Szkoły Podstawowej w Joninach, świętego Jana Pawła drugiego. I ja chciałbym tak z naszej strony tylko dodać, że bardzo liczymy na Państwa obecność i zapraszamy jeszcze raz. To okazja, aby zobaczyć efekty naszych działań i podejmowanych decyzji.
W niedzielę po południu, tak.
W niedzielę po południu zapraszam.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, sołtys Jonin.
Znaczy ja tylko dołożę, że z mojej strony również tak samo zapraszam wszystkich, ale to, to tak w kontekście. A drugie mam pytanie do pana burmistrza odnośnie pisma w sprawie yy, no, utwardzenia albo jakichś środków drogi na zbiornik. Tutaj było pismo chyba do zarządu melioracji yy, wystosowane, więc mam zapytanie, czy jest jakaś odpowiedź, czy... czy...
Pan burmistrz odpowie.
Jeszcze nie ma na dzień dzisiejszy, ale po pana monicie myślę, że jeszcze spróbujemy drugiego przedzwonić i w najbliższych dniach dowiemy się, co podjęli w tej sprawie.
Są jeszcze pytania? Zamykam trzydziestą szóstą sesję Rady Miejskiej w Ryglicach. Dziękuję wszystkim za przybycie. Życzę bardzo miłego, długiego weekendu, bo jest naprawdę długi.